Dzisiaj chcę Wam zaprezentować Opla Vectrę C. Jest to auto wyprodukowane w dwa tysiące trzecim roku z benzynowym silnikiem o pojemności dwa i dwie dziesiąte litra. Jest to auto wyposażone w instalację gazową, tanie w eksploatacji. Nadwozie tego samochodu nie nosi oznak korozji, normalne ślady użytkowania, bez głębszych dziur, otarć czy zarysowań. Środek auta też wygląda przyzwoicie. Fotele całe, niepowycierane. Przebieg tego samochodu zaraz zobaczymy. trzysta osiemdziesiąt sześć tysięcy. Sprawna klimatyzacja, instalacja gazowa. Więcej informacji znajdziecie na naszej stronie internetowej w w w kropka piątak kropka p l oraz na naszym profilu na Facebooku Auto Komis Piątak. Zapraszam.